Dzień dobry, lwy. Słońce już jest w znaku lwa, więc witajcie na moim czytaniu, na prognozie na sierpień. Zobaczymy, co powiedzą na ten temat karty Tarota. Wszystkim lwom życzę fajnych urodzin. Pamiętajcie, że nie celebrujemy tego, ile mamy 100 milionów lat, tylko celebrujemy to, że pojawiliśmy się na tej planecie, że to dlatego jest takie święto, że mieliśmy coś do zrobienia, mieliśmy coś do poznania, doświadczenia życiowego. Więc życzę Wam cudownych doświadczeń, uśmiechu, pogody, pogody bycia, pogody duszy, też dystansu do siebie. Bo my lwy czasami tak wszystko na poważnie. Znam takie powiedzenie, że poważnie się będzie w grobie leżeć. Więc cieszmy się tym, co mamy. Polecam książkę Byron Katie. Kochaj, co masz. Byron Katie, Kochaj, co masz. Fenomenalna rzecz, naprawdę prostuje. Pamiętajcie, że czytania są ogólne, więc bierz to, co ci pasuje, a to, co nie, to zostaw. Nie zawsze będzie to czytanie dla ciebie. Zachęcam też, żebyście obejrzeli ascendent, znaki osobiste. Link będzie w opisie filmu, jak to policzyć, bo to da większą perspektywę. No i jak zawsze, jeżeli potrzebujesz czytania prywatnego, zapraszam Cię na mojego maila. Zobaczymy, jakbym mogła pomóc. Nie wiesz, jaką podjąć decyzję, z czym się borykasz, to może, znaczy nie może, na pewno karty Tarota pomagają. No i co, drogie lwy? Na końcu bonusik dla Was urodzinowy, tylko jeszcze nie wiem jaki. Przyjdzie mi w trakcie. Jakiś ekstra, nie wiem, czy Wam postawić, no ekstra bonusik. Może tak jak zawsze, odpowiedź tak lub nie. To co, lwy? Zaczynamy? A, jeszcze chciałam, no właśnie, chciałam Wam podziękować za to, że jesteście, za to, że komentujecie, lajkujecie, odnosicie się do tego, bo to mi daje radość, ale nawet nie tylko radość, tylko poczucie, że moja obecność na kanale, że ten kanał po coś stworzyłam, że to komuś coś przynosi. Ostatni filmik o szczęściu fajny. No tak mi naszło, a to będę dopowiadać jeszcze. Mam pewien projekt, mi chodzi po głowie z tytułem Tarocie pomóż albo doradź. I będę gromadziła Wasze pytania i odpowiadała na nie. Albo zgromadzę ile będzie. Już mam dwie propozycje na ten temat. Tarot pomóż, poradź o grzebaniu w telefonie i o seksie. No dobra, tymczasem zanęciłam. Tymczasem, drogie lwy, do pracy. Jakie energie do Was będą przychodziły, lwy, w sierpniu 2024? Praca, pieniądze, finanse. Co my tu mamy? Kochankowie. No, nieźle. Emocje, uczucia, sprawy romantyczne, wasze emocje. Ósemka buław. O, będzie wam się chciało żyć. Czyż to nie wspaniale? Wasze nastawienie w tym miesiącu do życia. Trójka monet. Co robić? Na czym? Co robić w tym miesiącu? Król kielichów. No właśnie. No i oczywiście czego nie robić? Rycerz monet. Nie czekajcie, lwy. Jeżeli coś macie do zrobienia, róbcie, nie odkładajcie na później. I rada na miesiąc dla lwa, na miesiąc sierpień. Ósemka kielichów. Dobra. W tle mamy dwójkę kielichów. Jeśli, drogi lwie, zastanawiałeś się, co... Kopnęłam stolik. No właśnie, co tu ze sobą począć? Jakie podejmować decyzje? Jak tutaj będzie się rozgrywała sytuacja? To będzie taki miesiąc, może ze względu na twoje urodziny, lwie, że będziesz trochę podsumowywał swoje dotychczasowe życie, swoje związki, swoje przyjaźnie, swoją pracę, swoje osiągnięcia życiowe, swoją postawę i tak dalej, i tak dalej. Swoich znajomych będziesz weryfikował, więc i od niektórych rzeczy będziesz chciał się odsunąć, odwrócić, bo dojdziesz do wniosku, że one ci nie służą, że nie są już dla ciebie dobre, że już wystarczy. Tak jakbyś, lwie, w tej trójce monet coś zrozumiał, że będę się otaczał ludźmi i będę był wśród ludzi, których ja lubię, których ja potrzebuję, którzy coś wnoszą do mojego życia. A odsunę się od ludzi, którzy właściwie nic nie wnoszą do mojego życia, albo wnieśli i ich czas się zwyczajnie zakończył. Więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz.
Zrozumiesz i będziesz miał duże baczenie na to, kto mnie lubi, kto mnie kocha, kto mnie akceptuje. To, co mówiłam o tej weryfikacji znajomych. Czy mój związek jest taki, jak ja pragnę? Jak ja mogę ofiarować światu swoją miłość do dzieci, do męża, do pracy, do życia, do natury. Gdzie tutaj nie działa, a co działa? Co ja mogę, drogi lwie, tak, co ty możesz poprawić w swoich emocjach, żeby było fajnie. <laughs> Bo mamy tutaj w emocjach ósemkę buław. Będzie cię pchało do tego, żeby coś zrobić, żeby zrozumieć, żeby polepszyć, żeby osiągać. O, tak, wieje. Takie energie będą cię pchały. A teraz bardziej szczegółowo. I nie zwlekaj z tym. Będziesz miał jakieś rozkminki na temat swojego związku, pracy, siebie, przyjaciół, nie wiem, miejsca zamieszkania, pracy, życia, cokolwiek to jest, to nie zwlekaj z tym. Zastanów się, miesiąc sierpień dla ciebie, drogi lwie, jest zastanowienie się, dokąd ja zmierzam, jakie mam życie i co mogę zrobić, żeby to życie poprawić, polepszyć, mieć pełniejsze. W pracy, w finansach, kochankowie, powiedziałabym tak, wiesz co, skoncentruj się na tym, że no nie jesteśmy sami na planecie Ziemia. I może masz jakiś cel w pracy, czy osiągnąć jakiś pułap finansowy, to zdaj sobie z tego sprawę, że sam tego nie osiągniesz. Nie ma opcji, ponieważ jesteś zwyczajnie za słaby. Żeby osiągnąć sukces, potrzebujesz współpracowników i będziesz miał na to otwarcie, i będziesz na to otwarty, współpracowników, ludzi, którzy rozumieją twoją ideę i chcą ci pomóc. Więc szukaj w swoim otoczeniu pracowym <clears throat> osoby, które cenią cię, doceniają i chcą z tobą pracować, chcą z tobą współpracować, patrzą w podobnym kierunku i na tym buduj swoją pozycję zawodową. Czyli też szukaj wsparcia u swojego szefa, u osób, od których być może jesteś zależny. Muszę się tak do słońca. Nie da rady. Od których być może jesteś zależny, pokaż swoje kompetencje i współpracuj jak najwięcej w trójce denarów i w Kochankach, bo to jest dobry miesiąc na ukazanie swoich kompetencji i pokazanie, że ja w grupie, w teamie jestem dobry. Nie pracuję tylko na siebie, a pracuję na dobro firmy, na swój sukces, ale również na sukces innych osób. Jeśli chodzi o finanse, to też jest dobry czas. Ja myślę, że te finanse może ze względu na to, że są wakacje i być może pojedziesz na urlop, albo wróciłeś z urlopu i zobacz, ile ci jeszcze zostało <laughs> na koncie. To w finansach taki dosyć, przy tej ósemce kielichów powiedziałabym, zdasz sobie z tego sprawę, ile wydałeś lub ile zamierzasz wydać, na co to jest wydane, czy na urlop, czy na jakieś inwestycje. Będziesz to robił w porozumieniu z innymi osobami, bo przypuszczam przy tych kartach, że sam nie jedziesz na urlop, więc wspólnie będziecie się zastanawiali, ile możemy na ten urlop wydać, jakie wycieczki wykupić, co zobaczyć, o takie tam organizacyjne, logistyczne rzeczy. Jeżeli nie jedziesz na urlop, to w karcie kochanków ja tu widzę taką dosyć spokojny okres. Przy tej ósemce może być tak, że masz tyle, ile masz, nie zarobisz ani więcej, ani też więcej nie stracisz. To nie wygrasz w totolotka, nie dostaniesz nie wiadomo skąd jakichś zasobów materialnych, więc kochaj co masz. Masz jak masz i możesz się zastanawiać w tym królu kielichów, ucieszyć się z tego, że tak mam, a w trójce monet zastanawiać się, jak mogę zarabiać więcej. I to jest dobry czas na to. I nie odkładać, nigdy to się nie zmieni, bo to jest nieprawda, to zależy akurat od ciebie, tylko jak mogę, co mogę zrobić, żeby zarabiać więcej. I do tego są ci potrzebne inne osoby, które być może by cię nauczyły albo pokazały jakąś drogę. Tak? Przejdźmy do emocji. Będziesz towarzyski, będziesz chciał się spotykać, będziesz chciał flirtować i flirtuj w Królu Kielichów jak najbardziej. Będziesz otwarty na romanse. Jeżeli masz potrzebę romansu, drogi lwie, to sierpień jest idealnym momentem i osoba do romansu się znajdzie, tylko trzeba się troszeczkę porozglądać. Dlaczego mówię romansu? Bo nie widzę tutaj długotrwałej relacji, z której zbudujesz, no długotrwałej relacji. Widzę flirty i widzę Tak zwane wakacyjne romanse. Więc od razu się nastaw na to, że będzie miło, ale w określonym czasie, że to nie jest do końca życia i o jeden dzień dłużej, tak? To ja bym, bo jak się nastawisz, żebyś potem nie czuł rozczarowania, przeżyj intensywnie, a i masz takie szanse w tej ósemce buław, bo będzie ci się chciało, będziesz magnetyczny, będziesz otwarty na poznawanie innych osób. To może dobrym pomysłem jest zafundowanie sobie w Królu Kielichów romansu. Także single do boju. Pary, u was bym się skoncentrowała na tym, jeżeli masz związek i tak widzisz pewne niedociągnięcia albo czegoś ci brakuje w tym związku, o to może być w ósemce kielichów, to dobrą radą jest, wieje, dobrą radą jest porozmawiać ze swoim partnerem. Czego mi brakuje? Wprost. Dziewczyny, oni nie czytają nam w głowach, w sensie panowie. Nie mają skanera i nie czytają nam w myślach. I naprawdę wyrażenie spokojnie swojej opinii, swojego zdania to jest coś, co możemy zrobić i wszystko można powiedzieć. Kwestia jest, w jaki sposób to powiemy, tak? Więc uczyć się komunikacji, a będziecie po prostu lwy skłonne do kontaktów, do gadania. My dziewczyny lubimy gadać. Uwaga, żeby nie zakłapać swojego partnera na śmierć. Cały czas mu coś dziamgoląc. A zróbmy to, a pojedźmy tam, a powiedz mi, że mnie kochasz, a pokaż mi, że mnie kochasz, a to, a sram to i owam to. Więc uwaga na to, dziewczyny, bo panowie mówią mniej. Im komunikacja z mężczyzną polega na tym 5 zdań w danym temacie. I kropka. Nie wiem, idziecie do restauracji na romantyczną kolację, bo masz urodziny i on spotyka w tej restauracji kogoś i tam chwilę rozmawia, ty idziesz za kelnerem sama do stolika i czekasz tam. I mijają 4 minuty, wkurw ci leci i od razu zaczynasz. Uuu. Wystarczy powiedzieć, nie lubię siedzieć sama. A mężczyzna powie tak, naprawdę? A to jest jakiś problem? Nie lubię siedzieć sama. Kropka. I nie ciągnąć tego tematu, bo ja się poczułam zlekceważona, jak mogłeś mi to zrobić, a ja mam urodziny. Dziewczyny, no jesteśmy dorosłe. Prosty komunikat. Więc zwracajcie uwagę, żeby nie zagadać swojego partnera.
Okazywać mu czułość, okazywać mu miłość, ale bez matkowania. I też tutaj rada jest coś, jeżeli jesteś w relacjach, w związkach, coś wspólnie zrobić. Jakoś wspólnie spędzić czas. Nie 24 na dobę, tylko coś, co nam da radość. I to, co mówiłam, i trzeba to, przyjdzie impuls, przyjdzie ci pomysł, kochanie, chodź, robimy, fantastyczny pomysł mi przyszedł do głowy, co ty na to? Bo jak będziemy odkładać, a to jeszcze na przyszły tydzień, a może to nie jest dobry pomysł, a może nie mamy pieniędzy, a może lepiej zamiast zjeść lody pójść do parku, albo zamiast zjeść loda zjeść gofra, albo kotleta, albo nie wiem, sałatkę. Takie rozkminianie i rozdrabnianie się na drobne sprawi, że wam to wszystko ucieknie, nie uda się i będziecie koniec końców rozczarowane. Jest impuls, puch, działanie. Będziemy w tej ósemce buław skłonni do takich impulsów, więc poddajmy się, ja tu widzę dobre możliwości, bo jak zatrzymamy tą energię, to będziemy rozczarowane. Też jest, czy a propos kupna czegoś, bo tak mi przyszło, że kupna. No jeżeli to jest kolejna torebka, to można się zastanowić, czy naprawdę mi jest potrzebna, bo możesz być tak, że coś kupisz po impulsie właśnie, drogi lwie, a potem się okaże, że co w ogóle ja miałam w głowie, że kupiłam te buty, czy tą torebkę, czy tą spódnicę, czy ten mebel, czy nie wiem, czy ten garnek. Więc tutaj w tych zakupach tu bym była ostrożniejsza, bo będziemy niezadowolone z tego zakupu. Natomiast w relacjach stawiam na spontaniczność, stawiajcie na kreatywność, na takie uuu, chodź coś, zaszalejemy, pójdziemy na kolację, albo chodź na spacer, albo pojedźmy na weekend, nie byliśmy na urlopie, zróbmy coś razem, bardziej lub mniej szalonego, w zależności od tego, jakiego masz partnera, ale żeby mu pokazać swoje zainteresowanie, swoją miłość, swoją seksualność. Ósemka buław dużo mówi o seksualności, więc jest lato, cieszmy się, okej? Będziecie dobrze nastawieni, ale tak jak mówiłam, jeżeli będziecie to odwlekać w czasie, ja cokolwiek chciałaś, nie wiem, nic coś mi przychodzi do głowy. Chciałaś, no dobrze, trzymajmy się już tej diety cud. Chciałaś zacząć dietę, ale to nie, to od przyszłego tygodnia, albo to dobra, to teraz to nie, to zjem jeszcze kolejnego loda, albo to kolejny pyszny, taki serniczek pyszny, mniam, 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 albo poleżę jeszcze na foteliku, na plaży, zero ruchu, albo tego winka się napijemy, to Lato się skończy, wezmę się za odchudzanie. I obojętnie czego dotyczy ta twoja decyzja, nie rób tego. Oczywiście ja nie jestem za tym, broń Boże, żeby się umartwiać. To jest chyba najgorsze, co możemy robić. Umartwianie się to są złe wibracje, złe częstotliwości, znaczy złe. Ściągają nas po prostu w dół, więc podwyższając tą poziom radości i takiego, żeby być ciągle w dobrym humorze, a na to mamy wpływ, bo to zależy od nas, jak reagujemy, to zrób to teraz. Aha, chcę fajnie wyglądać. Okej, to od dzisiaj zamiast dwóch kromek chleba na kolację jem jedną kromkę chleba. Żadnych gwałtownych ruchów. Bo wiecie co, to jest tak, jak coś odetniecie bardzo w tym sierpniu, zrywam z nim, rzucam pracę, wyprowadzam się, jakieś takie dramatyczne decyzje będziecie podejmować, to możecie być rozczarowani. Ja mówiłam, żeby weryfikować, przyjrzeć się, czy ten partner naprawdę jest dla mnie, czy ta praca naprawdę jest dla mnie, co mi ona daje, a co już się wyczerpało, czy ci znajomi, czy te koleżanki, czy koledzy, czy przyjaciele i tak dalej. Zweryfikować, a nie odcinać. To jest ogromna różnica. W sierpniu jest 8.8, karta brama. I to jest do 8.8, znaczy karta brama. Astrologicznie to jest czas bramy, brama lwa, więc karta brama to jest, tutaj nie ma karty bramy, też są, szóstka mieczy na przykład. To ósemka kielichów też jest kartą bramą. Więc do tego momentu zweryfikuj, a po 8 sierpnia dopiero wdrąż działanie. Ok? Tak to chodzi. Jeszcze w tym ostrzeżeniu może ostatnie słowo dla lwa. W tym rycerzu możecie coś przeoczyć, jakąś okazję w rycerzu denarów. On jest powolny, on się wszystkiego boi, on musi wszystko przeanalizować 10 razy, nie ma polotu, nie ma spontaniczności, tej kreatywności. I coś wam może jakaś okazja przelecieć koło nosa. Więc miejcie czujkę. Okazja zawodowa, okazja prywatna, okazja jakiegoś fajnego dealu, spędzenia wspólnie fajnego czasu, czy jakiegoś fajnego dodatkowego na przykład w karcie kochanków zarobku, czy właśnie to, co mówiłam o tych romansach, albo jakiegoś fajnego wypadu z parą, może być na krótki, na jeden dzień, na jednodniową wycieczkę. I Szukajcie tego entuzjazmu, bo w rycerzu denarów nic nie zrobicie, przesiedzicie miesiąc na kanapie i będziecie potem tym miesiącem rozczarowani. Będziecie mówili, co ta tarocistka ględzi w ogóle, nic takiego nie miało miejsca. No ale żeby coś się zadziało, to przede wszystkim trzeba ruszyć tyłek z kanapy i przynajmniej spróbować. A, bonusik dla lwów. To chyba wszystko, jeśli chodzi o sierpień dla lwa. Bonusik jest taki, pomyśl sobie pytanie tak lub nie, żeby odpowiedź była właśnie w formie tak albo w formie nie. Jeżeli nie masz, zatrzymaj film, zastanów się, a ja już patrzę, jaka jest odpowiedź dla lwa, tak czy nie. Szóstka <laughs> mieczy, karta brama. <laughs> Z dopowiedzeniem. Co my tu mamy? Fool, znaczy w sensie głupiec. The fool. Jaka jest odpowiedź? Tak lub nie? Tak. Musiałam się chwilę zastanowić, ale tak, ponieważ w karcie głupca zaczyna szóstka mieczy, mówią, że podróże i tak dalej. Może być podróż, ale w szóstce mieczy przechodzimy na pewien, coś zawsze zrozumiemy. Możesz dostać też, jeżeli pytałeś o pieniądze, to przelew. W szóstce mieczy się pokazuje fajnie. Coś, co już dawno nie myślałeś, że przyjdzie. Więc tak, i jeżeli pytasz o relacje, to może zacząć ta relacja funkcjonować na zupełnie innych zasadach. Jakby, bez jakby. Zaczynała się od początku, albo wejdzie na nowy poziom, albo się w ogóle odejdzie. Natomiast no to chyba wszystko, bo to jest zbyt ogólne, żebym ja mogła jakkolwiek się do tego odnieść. Jeżeli, tak jak mówiłam, jeżeli chcecie czytania prywatne, to proszę do mnie pisać. Nie jestem dostępna ostatni tydzień sierpnia. Być może przeczytam maile, ale nie sierpnia, nie, ostatni tydzień lipca z początkiem sierpnia. Od 5 sierpnia jestem w domu i już będę dostępna, więc zapraszam na czytania prywatne, dlatego że tam to, co mówiłam, ktoś tam mówi, że same ogóły, no to są czytania ogólne, więc i informacje są ogólne. Chcesz więcej, zapraszam do siebie. I proszę Was, subskrybujcie. Subskrypcja się nie wiąże z żadnym zobowiązaniem. To jest forma doceniania mojej pracy i komentujcie, i lajkujcie. A ja Wam jeszcze raz, drogie lwy, życzę wspaniałych urodzin, cudownego sierpnia.
I radujmy się taką cudowną pogodą, jak ja mam tutaj dzisiaj. Buziaki, pa! Słuchawką umiem, patrzcie. Pyk. O, nie udało się. Pa!